Przygotowałem tu 5 książek. Pierwsza, którą przeczytałem, Sztuczki survivalowe. Spróbuję znaleźć jakąś ważniejszą część. Gdzie jest? Gdzieś była moja ulubiona część, ale gdzie to już nie pamiętam. O! Bezpieczeństwo? Najważniejszy priorytet. Bezpieczne otoczenie. Elementy zasadnicze. Wysoki priorytet. Schronienie, woda, zdrowie, ogień, ciepło, jedzenie i tym podobne. I komfort, czyli w ogóle ten. Później tą część przeczytałem, drugiej części jeszcze nie przeczytałem. Chyba tutaj było z tym, że tymi rodzajami drewna i co z nimi jest. O! A nie, to jest bardziej z jedzeniem. Gdzie było drewno? Taka tam nieważne. Nagrywam. Tam jeszcze zdjęcia. Jeszcze druga część. Drugiej części to akurat jeszcze nie czytałem. Tabelka. Pewnie coś ważnego. Zapiszę na YouTubie. Czego to tak kiepsko? Jest! To jest drewno! Dobra, zatrzymajcie to sobie. Kurczę. Ja teraz przeczytam. Drobne wieprzowina. A nie. Bo to polecony rodzaj mięsa. Wędzony, cytrynowy i tak dalej. Akacja. Brzoza na ryby, tak?
Dobra, czyli wiemy, że brzoza jest na ryby. Ciekawe. Ma moździerz w ogóle. Chyba nie pokazywałem. Będzie też coś ważnego, ale to tylko dodatek roślinny. Też zdjęcia tu są na kamieniu robione. Za niedługo pojawi się las 4. Jeszcze survival dla każdego. To też nie czytałem, ale właśnie teraz będę chciał sobie przeczytać. Różne rodzaje ognisk, quiz. A dlaczego to jest takie rozmazane? O, łuk. Nie, to jest bardziej do ten. W sumie nawet z lepszą jakością teraz to widzicie. No, więc zobaczyliśmy sobie 4 książki w 4 minuty, jedna minuta dla każdej. I to w sumie tyle. Idę montować.